Zgodnie z zapowiedzią druga część konkursu na Supermama, właściwie wybór drugiej Supermamy. Gdzieś tu była jedna pani, która nie załapała się na pierwszą konkurencję, więc może jeżeli jest blisko, to zapraszamy, ale znowu zapraszamy 5 mam.
I znowu mamy super atrakcyjne nagrody.
Zapraszamy na scenę. Kto pierwszy na start, na scenę. Kto pierwszy na scenę, ten się kwalifikuje. Mamy pierwszą mamę, super. Mamy drugą mamę, tak.
Jest już druga.
Mamy już drugą mamę. Biegnie trzecia mama, super, jeszcze dwie odważne panie, są już i dwie odważne panie, tak, córka pogania troszeczkę, żeby mama się nie rozmyśliła.
Biegnie trzecia. Jest już 5 mam. Brawo dla odważnych.
Brawa, no proszę Państwa, brawa! Wcześniej mierzyłyśmy siłę rąk, a teraz siłę oddechu, tak? Pojemność płuc będziemy badały, bo panie rzadko dmuchają w alkohol, ale w alkomat, przepraszam. Ale zbadamy tutaj pojemność płuc.
Konkurencja polega na tym, żeby rozpakować z opakowania piłkę plażową, następnie ją napompować, po czym, żeby wypróbować, czy faktycznie piłka jest dostatecznie napompowana, mama musi jeszcze 5 razy tą piłkę odbić, tak? 5 razy pokozłować.
Czy panie rozumieją?
Także zadanie złożone i trudne. Jeszcze nie.
Nie, nie otwieramy, nie otwieramy. Dobrze, czy wszystkie panie rozumieją, o co chodzi? Tak, mają rozpakować, napompować i pokozłować. 5 razy. Dobrze, w takim razie, jeżeli panie są gotowe, to dziewczynki, tutaj dzieci może niech zejdą na bok.
A mamy zapraszamy trochę bliżej, żeby wszyscy doskonale widzieli.
Bliżej, tak, żeby tu publika widziała. No dobrze, moje drogie panie, to 3, 4, start! Dobrze, worki poszły, worki poszły, opakowania już prawie rozerwane. Zobaczcie, z jakim poświęceniem panie tutaj walczą. Ale powiedz, że paniom było raźniej, to powiedz, o co walczą, bo właściwie o tym zapomniałyśmy.
Pierwszą nagrodą jest wizyta w gabinecie kosmetycznym Magdaleny Bejnarowicz, gdzie panie otrzymają zabieg kosmetyczny na twarz, na który składa się peeling kawitacyjny, ampułka nawilżająca, masaż twarzy oraz maseczka.
Dobrze. Dobrze, już pani.
Także pierwsza nagroda bardzo atrakcyjna.
O, przyda się, masaż twarzy się przyda. O, mamy jedną panią, raz, dwa, trzy, jeszcze, ma być 5.
Natomiast druga nagroda to strzyżenie z sauną, modelowanie w salonie fryzjerskim Retro u pani Emilii Zając.
5, dobrze, pierwszą mamę mamy, zaraz będzie. I mamy drugą mamę, tak, czyli tak, pierwsza mama, super mama Ania Siniuk, druga super mama Asia, tak, a nie zdradzi nam pani swego nazwiska, tak?
Asia.
Dobrze, i panie jeszcze walczą o honorową, tak.
Panie walczą tutaj o nagrody pocieszenia.
Dobrze, a może jakiś doping, co? Będzie doping?
Oj, chyba.
O, tutaj już mama z dziećmi też gra.
Prawie, prawie, prawie trzecia już kończy.
I czekamy na ostatnią mamę.
Brawo, trzeciej mamie też się udało. Czwarta mama też i piąta, czekamy na piątą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, brawo! Wszystkie panie zdały test, natomiast super mamą
Została Ania Siniuk.
i wręczamy tutaj karnet na wizytę w gabinecie kosmetycznym Magdaleny Bejnarowicz. Natomiast druga nagroda, wizyta w salonie fryzjerskim Retro.
Trzecie miejsce, która pani miała?
Tutaj, proszę bardzo.
Czwarte i piąte miejsce, proszę bardzo. Brawa dla Supermam!
A za pół godziny zapraszamy do konkursu na Supertatę.
Również dwa konkursy.